Witam serdecznie, moim gościem Konrad Brdej, Dom Weselny Sylwia.
Witam serdecznie.
Nowy nabytek do Domu Weselnego Sylwia. Dzisiaj przychodzisz, strzelasz, asystujesz, szczególnie piękna asysta do Mateusza Wilka. Fantastyczne wejście tak naprawdę w ten pierwszy debiutujący mecz.
No lepiej być nie było tak naprawdę. Cieszą trzy punkty. No i byle do przodu.
Dzisiaj jesteś po raz pierwszy, więc niewiele możesz powiedzieć na temat drużyny, ale z twoich czterdziestominutowych obserwacji, co byś powiedział na plus, a co byś powiedział na minus, bo może minusy też znajdziesz, nie wiem, a może ich nie ma.
Myślę, że na plus przede wszystkim wola walki. Widać było, że chłopaki jadą, nawet na dupie. Było widać przy niektórych akcjach. Na minus to myślę, że utrzymanie piłki z przodu to jest mankament duży właśnie w futsalu i, i to przede wszystkim przeważa mecze do, dosłownie.
Dzisiaj było niełatwo. Beniaminek, który wchodzi pierwszy raz do Ekstraklasy, pokazuje pazura i tak naprawdę do ostatniej minut musieliście walczyć o te cenne trzy punkty.
No dokładnie, taki jest futbol, trzeba walczyć do końca i, i najważniejsze są, są te trzy punkty.
Co ty będziesz chciał osiągnąć jako ty, zawodnik w tym Domu Weselnym Sylwia? Bo wiem, że oni mają najwyższe cele, ale ty co będziesz chciał tutaj wprowadzić nowego do tego zespołu?
No może jakąś, no nowa krew oczywiście, jakąś świeżość, jakieś właśnie takie niekonwencjonalne zagrania, jak w tej akcji przy asyście, no byle było do przodu.
No właśnie, ta asysta bardzo ładna, trzeba powiedzieć, że naprawdę zatkwiła pamięci. Musiałeś gdzieś grać, musiałeś gdzieś ćwiczyć, czyli ogranie z tą piłką musi być, skoro takie asysty się wykonuje.
No tak, do, dokładnie. Od małych lat tam mama za, zaszczepiła we mnie bakcyla i, i tak pielęgnuję to do, do dzisiaj.
Podejdź dosłownie troszkę do mnie. Dom Weselny Sylwia, nie wiem, czy się orientujesz, ale pewnie tak, skoro do nich przyszedłeś, to drużyna, która co roku walczy o mistrza w każdej z lig. Teraz Tylicz odskakuje, ale dzisiaj trzy punkty dopisujecie na swoje konto, więc jakby nie patrzeć, nie odjeżdżają.
No bardzo dobrze. O to w tym wszystkim chodzi, a jak jest też blisko w tabeli, to jest większy apetyt po prostu i trzeba dążyć po prostu, żeby być jak najwyżej.
I ostatnie pytanie, rywala pewnie też nie znałeś, a może i znałeś. Zaskoczyli dzisiaj czymś, czy, czy, czy na ogół nie wiedziałeś, czym, co potrafią?
No dokładnie, no nie wiedziałem, no pierwszy mój mecz, ja też halówka raczej tak nie siedzi po mojej stronie, ale będę się przyzwyczaił powoli.
Dziękuję za wywiad.
Dziękuję bardzo.